Siemanko, jestem Konor, a ze mną jest...
Minefunek.
I...
I Wojtek kropka P L.
Tak. I to pierwszy odcinek z odcinka z serwera M Y S G.
Pierwszy odcinek z odcinka.
<laughs>
Ja sobie wyłączę już tych graczy, no bo to jest za duży spam.
Dobra.
Też, czekaj, wszystkich wyłączę.
No, też, też wszystkich było.
E, wszystkich.
Jaka rynka?
Yy, pięćdziesiąt cztery po prawej, pustynia.
Czekaj, bym... E, pięćdziesiąt cztery widzę. Pustynna.
Prawej, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, kurde.
Okej.
O, widzę. Dwie.
Czerwoni.
Pełna!
Nie.
Pełna.
Żółci. Okej.
Drugi.
Okej.
Pierwszy.
Trzeci. Chodźcie do, czer- do niebieskich, jest więcej.
No to szybko, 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 piąty.
Do niebieskich.
Szósty.
Ich, ich jest więcej, także spoko.
Kurde, górnik. Okej.
Hmm. Nie no, ale ta rozdzielczość jest super. Bo miał najlepszego Faithfula.
Hmm.
Znaczy napisy lepiej wyglądają, a poza tym to tak...
Aha, ta pustynna co... To jest ta, co Minefunek wtedy nagrywał.
A, to jest ta...
Nie, nie, nie!
<laughs>
To jest ta przeklęta.
Tak, dla mnie, bo ja się spadłem.
Gdzie musiałem tobie grób, że musiałem tobie ten, specjalnie muzykę ściągnąć, żebyś, żeby ten, żeby było fajnie jakoś zmontowane.
No tak, ja tam już więcej nie wchodzę. Będę chodził całą mapę na shifcie i nie będę wpadał.
Kto ogląda Reziego, skacze.
Ja sobie cały czas skaczę.
Hmm.
Ja też.
Kto stoi w czerwonych, nawet do czerwonych się nie da wbić. Ale dobra.
Um.
Um, mam...
Tam jest jakaś piramidka.
Ile macie wygranych?
Sześć.
Pięć.
Zero.
<laughs> Zero?
No.
A ile macie za... ile, ile macie zabić?
<laughs> Trzynaście.
Zero.
szesnaście.
<laughs>
<laughs> Zero.
Ja mam, szesn... ja mam szesnaście, a monet ile macie?
A monet? Zero. <laughs>
Masz, masz wszystkie wyzerowane staty, a ty Minefunek ile masz monet?
Sześćdziesiąt pięć.
czterdzieści pięć.
<laughs> Zero.
To jest nie fair, bo ja miałem więcej.
Ej, to jest nie, ej, to jest nierówne. A nie, równe.
Co nierówne.
Nie, bo myślałem, że to tak nierówne jest.
Kto ogląda Rojowa... Rojo, ro, kurczę. Rojow trzynaście skacze. Ja czasami oglądam.
Dobra.
Albo nie, Rokasyn, takie coś. Mówi, mówi takie, wiesz, wyrazy takie nie, nieodpowiednie. Widzowie piszą dlaczego na czasie za dużo, za dużo przebywanej z Rojem.
A.
<clears throat>
Aha! <laughs> Nie, ja byłem cały czas przeklina. Praktycznie cały czas.
<laughs> Karol co napisał?
E...
Co?
Jol, jesteś gruba jak stodoła twoja stara.
<laughs>
Ło, jesteśmy.
O, dobra.
Dobra.
Idziemy do świątyni.
W dwanaście uważaj. I pamiętajcie o drewnie.
Ło, prawie spadłem.
Ja idę po drewno.
No ten już znowu prawie spadł.
No bo byłem w tej świątyni.
<laughs>
Ale czekaj, bym się
Ja idę po drewno.
To jest świątynia faraona, jak to.
zabił. Oj tak bym... O, no, kto zginął już z naszych niebieskich?
<laughs>
Karol.
Ej, bez kitu, to ten Karol.
Mhm. Wow, jak to drewno jest dziwnie położone, zobacz. Konor. Zobacz.
Dlaczego tu tak?
O. <laughs> Zaraz.
Znowu jakiś kondzio do nas, od nas wziął z...
Z, ten, ten. O, to jest pszenica.
Pszenica też jest drewno.
Dobra, ja mam drewnum.
O, jakie lagi.
Też mam.
Gdzie ty jesteś?
Nie no.
A, tu.
Powtórka z rozrywki. Ostatnio też, ostatnio też miałem takie lagi.
A tam jest... Tu ty?
Nawet nie zebrałem jednego ka-
Gdzie idziemy? Chodźcie może tutaj.
A tu.
Nawet nie, nie zebrałem jednego kawa...
Dobra, idę.
kawałka drewna.
Wykop dziurę.
Dziurkę.
Czekaj, już robię na trzy osoby. Fuck. Mi też tak trochę ladży. Okej, można.
Mi na szczęście nie, bo ty nagrywasz, także...
Ale ja mam większą rozdzielczość, no to mi ladży i tak próbuję ogarnąć ustawienie.
O!
No a ja znowu, znowu nie będę miał skrzynek.
No tak.
Założę się.
Ja tylko rozkopałem, żeby mieć miejsce, pierwsza kratka, boom.
Ziemga? O, pierwsza kratka żelazo.
O, żelazo.
No oddaj! Nie, no oddaj!
Co?
Dwa razy natrafiłem na żelazo, a ty jedną u, u, zabrałeś.
Hm.
Thank you.
Okej, już piecyk.
A mamy pochodnie? Znaczy mamy... Dobra.
O, trzecie żelazo.
Właśnie macie drewno wszyscy?
Tak.
To craftingi róbcie. O, każdy będzie miał ten. Ja będę miał w środku, to zależy jak tam W dwanaście po... Kurde. No mi ktoś kobla wali do mego E Q.
<laughs>
Ja walę kobla.
Ja walę kobla.
<laughs>
<laughs>
Ja walę kobla.
Lol.
Dobra.
O, skrzynka.
Dobra.
Akurat jak znalazłem skrzynkę, to ten mi napisał na czacie, na, utworzyłeś swój prywatny piecyk.
O. Aha.
A nawet nie wiem, czy mi napisało.
Ja już sobie robię żelazne kilo.
No nie, muszę ogarnąć.
No faktycznie mam takie trochę ścinki.
Też mam.
Muszę ogarnąć. No ja też mam um, cząstki wszystkie.
To faktycznie coś z serwerem albo coś nie tak jest z naszymi
Jasne.
Jej, żelazny kilo.
kompami.
Co? Czemu ja mam odległość renderowania cztery?
Wow.
O.
Kurde, ale ladży.
Grafika dokładna, gładkie oświetlenie,
Coś źle samo.
Ja mam tylko, ja mam tylko Skype'a i Minecrafta włączonego.
mury.
Mine...
Ja mia- ja mam jeszcze gogle, gogle i stronie Battlefielda.
Aha.
Ja tego Frapsa i Minecrafta i Skype'a.
O, i od razu lepiej.
Dobra.
No, tylko sześć F P S-ów.
O!
O.
Trzy żelazka.
Ja też miałem właśnie w mojej pierwszej miałem.
No, no, w co ja weszłem?
O, mam osiem tego.
Ład, mi ten, ja chciałem kliknąć S, żeby wyjść ze skrzynki, weszłem w ustawienia i tak chciałem się odwrócić i weszłem w statystyki. Jakieś dziwne mi weszło.
Kurde. Minefunek.
Ja.
Um.
Znowu mi zabrałeś, zabrałeś dropa.
What ty?
Ja nic nie zabrałem, ja teraz dropa nie mam.
To, <laughs> to jest serwer. Ło, jak tu patyki dziwnie wyglądają, jak takie łyse małe pałki.
O, skrzynia. Kurde.
Według mnie to kilo powinno się robić ten, w kowadle.
Najgorsza skrzynka na całym świecie.
Czemu?
Co?
dziesięć tego stejka, y, jedno T N T i osiem snowballi.
Serio?
Ja miałem, ja miałem jedną,
Ja miałem tylko snowballe.
a ja jedną czerwoną pochodnię raz miałem.
<laughs> Chyba jeszcze gorzej.
No ku... A nie, to nie mój drop.
Tak.
Czerwona pochodnia, no gorzej.
No, nie chcę zbroi ze złota, czemu mi dropi złoto? Na serwer Citraxa dopiero byśmy zaczynali za czterdzieści, czterdzieści sekund. Za...
Num.
Mhm.
Znaczy nie za czterdzieści, tylko byśmy mieli czterdzieści sekund mniej czasu.
Co? No! No!
E, pięć minut.
Ja pierdolę.
pięć ten.
No co to jest?
Co?
pięć minut.
No, zrobiłem jakiś wielki mur.
Okej, zrobiłem sobie pochodnie.
Ładny, jakiego ty masz dropa, że ty już masz klatę?
Ja?
No.
Kiepskiego. Mi tak nie dropi. Teraz mi tylko złoto, złoto dropnęło.
Ja miałam już siedem złota.
Też tak miałem, mam już...
Mi, mi, mi dropi teraz złoto.
Ja pięć.
siedem. Kurczę. No ktoś mi tu chyba wyjście rozwalił, chyba że to ja, no to... Kurde. Dobra.
Bo um, też będę miał zaraz um, ten klatę.
Ja mam jeszcze, ja mam dopiero trzy żelaza.
Co?
No.
Dopiero?
A trzy, sześć razem z kilofem. O, żelazo, w końcu żelazo. Jak miło, żelazo.
Ja tam zaoszczędziłem, trzy, ja tam zaoszczędziłem trochę żelaza, bo ten... Bo miałem w skrzynce niespodziankę.
Ja też miałem tą niespodziankę.
No, ale ja miałem tego. E, e, e.
O, jak pięknie. Gdzie ja jestem? What the fuck? Aha.
Goodness, mam klatę.
Zrobiłem...
Ja mam spodnie.
No, what?
Hmm.
Nie mogę skraftować.
Hmm? Nie, to jest silverfish.
Bo ja... What?
Kurde, silverfish.
Nie mogę skraftować. I pojawia mi się i znika. O, nareszcie. Nie no, jak, jak układałem wszystkie klocki dobrze, przez sekundę, ała.
<laughs>
Sekundę mi się pojawiała, potem znikała.
O, w końcu skrzynka. Trzy żelaza.
No t... Ała! Piasek mnie bije.
Dobra, już mam helmet. Znaczy jeszcze nie założyłem.
Mm.
Okej, mam.
Dzisiaj jest jakiś mecz w mundialu?
No! Głupi piasek.
Jest, jest.
Jaki?
Brazylia chyba i Niemcy grają. Patrzcie, co znalazłem!
Um, czekać, już patrzę. Gdzie są?
Tu.
Gdzie ty jesteś?
Tu, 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 tu.
Aha.
O!
Nie wchodź w tam, bo się zabijesz. A nie mówiłem?
Ja się nie zabiłem.
Nie, on się nie zabił.
To masz.
Żyję.
<laughs> Zszedł tylko dla pustej skrzynki.
Kurde, teraz to się prawie zabiłem. No i teraz trzeba tylko
Kurde, tam mosy.
Mam spodnie.
wyjść. Dobra.
Jeszcze nic nie mam.
Znaczy, mam spodnie w piecu.
Ja mam klatę.
W tym sensie, że, że żelazo się przypala.
<laughs> Mam spodnie w piecu. <laughs>
Ale według mnie to w ogóle kilofy i takie zbroje powinno się robić w kowadle.
Czemu?
No, no bo normalnie sobie tak złączysz bez kleju, bez niczego, tak na kilof. No.
Kleju?
<laughs> Kleju.
Zbroję?
No.
Zbroja klejem.
Tak. Klejowa.
Super glue.
Kurczę, gdzie wy jesteście?
Tutaj.
Tam, gdzie powinniśmy być.
W bazie.
No.
O, widzę. O, doskoczyłem jakimś cudem.
Kurde, sam ten.
Ej, dzisiaj jest tak gorąco, że mi się teraz kręci w głowie.
Ja byłem cały czerwony.
Mi się na... Mi się na... Ja, ja chyba jest...
O, wiem czemu mi się kręci w głowie.
Co?
Bo jestem głodny.
No co?
O!
<laughs>
No co? Też słaba skrzynka. Cztery, cztery snowballe, sześć czerwonych pochodni i pięć drewna.
Aha.
Przynajmniej drewno.
A po co to?
No. <laughs>
Zawsze jakieś pozytywy.
Ej, wiecie, ile mi się drewna przydało?
Hmm.
Nie wiem.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Kurde. Za chwilę to nie będę dosięgał do tego pieca.
Mam już mieczyk i helmeta, buty są ostatnie.
Ja już mam wszystko, ja jestem gotowy.
Ja nie. Ja dopiero mam klatę.
Co? To ja kopię i będę ci kurde dawał, bo...
O, skrzynka. O, sześć żelaza.
<laughs>
O, no to nawet sporo. Raz miałem chyba dziewięć w skrzynce. O, skrzynka. Trzy żelaza. <laughs>
Daj!
Masz. To jest W dwanaście, tu jest Konor.
Dokładnie, i znowu mi lacz.
Merz.
No.
Wziąłeś.
Okej, już wystarczy chyba.
No co ja teraz mam helmet.
Helmet.
Dwa żelaza jeszcze.
Prawie. O, akurat!
O, no to... O, skrzynka.
Gotowy. Gotowy, tylko jeszcze muszę założyć.
Kurczę.
Dajcie mi coś.
Trzy żelaza. W każdej skrzynce miałem żelazo.
Ja już tak... Aha. Ktoś ma jeszcze... Kto ma dużo pszenicy?
Ja mam osiem.
Okej, starczy mi akurat, nie.
Daj jedną.
Jedno mi zostanie.
Czekaj, gdzie są piece?
Uff, czekajcie, aż mi się przepali. Ej, pięć minut jeszcze, no to dużo.
Zobaczcie, co mam! Mam mega pochodnie.
Ja,
Czerwona, ja mam takich sześć.
Ja trzy. Chcesz trochę?
ja mam sześć.
Okej, ja już jestem gotowy.
Czekaj, wezmę sobie do podpalania T N T.
Ten.
No.
Tylko trzy mi są potrzebne.
Minefunek. Minefunek.
Hem.
Dasz to jedną pszenicę?
Masz.
Thank you.
Sobie przepalę trochę ziemniaczków.
Ja mam ziemniaki także.
Jeszcze sobie chlebka zrobię.
Ja mam jednego chlebka.
Albo nie. <laughs> Sklejamy chleb w craft...
Po co ja robiłem?
Sklejamy chleb, chleb w craftingu.
<laughs>
I właśnie, to jest trochę też bez sensu.
O, piasek! Ale fajnie.
Ja myślałem, że cię la już lawa przygniotła.
<laughs> A co jakbyśmy się tak dokopali?
To ja bym się na pewno dokopał.
Eee,
<laughs> Ty byś się dokopał?
wiecie ile z kratek? Tego?
What?
Od naszej bazy?
Dobra, jestem Herobrine'em, ale to nie znaczy, że musicie mi robić od razu posąg z czerwonych pochodni.
<laughs>
Ziema.
Ziema.
Idziemy już?
No ja idę.
Ja już wyszedłem.
Dobra, pięć ziemniaczków starczy.
Ja już wyszedłem.
Co?
Ja mam jeszcze dwa chlebki i cztery ziemniaczki. Starczy!
<laughs> Teraz, teraz żebyśmy nie zrobili takiego błędu jak Wojtek.
Możliwe. Albo cię lawa przygniecie. Zdarzyło się raz.
<laughs>
I teraz już ktoś tak zginął.
Zaraz pada. Nie!
Dobra, dajcie, lecimy na środek.
Tylko uważaj.
Gdzie tu jest środek? Tutaj był resp. Aha, to tam jest środek. Na sto procent tu jest środek.
A tu jest gdzieś lawa. Wiedziałem! A nie.
Ja ją ominąłem.
Też.
Ale ja nie.
Czy tutaj jest środek?
O, fuck.
Dobra.
Tu jest środek?
Tak.
<laughs>
Macie reja?
Nie.
Nie. Nawet nie mam zana.
Zobaczy się.
Tak.
Po co ty wskakujesz? Ja bym wskoczył.
Ale ja umiem szybciej budować. Jeszcze raz łucznicy rozwa... What the... Nie, nie, to nie jest środek.
Nie.
To po co ja zginąłem na ostatnim nagraniu? Już wiem, gdzie jest środek.
Dobra, czekaj.
<laughs>
Dobra, zeszło się, <laughs> chodźcie.
Czekajcie na mnie.
Minutka. Dobra, spadnę i się nie zabiję. Pięknie!
Myślałem, że się zabijesz, bo wpadniesz do lawy.
Tak.
<laughs>
Spadłem na bedrocka, to jakbym mógł wpaść do lawy.
Uj.
E, wiecie wy co? Taka smutna wiadomość. Jesteśmy tylko my z naszej drużyny jakiś bok. Ale pokonamy innych!
Spoko.
Patrz, patrzcie, ile jest innych.
A.
E, Pen, gdzie ty jesteś? Tu!
Ha!
No ty ślep...
Lol.
Tu!
Gdzie on jest?
No tam!
A.
Też go nie widzę. Aha, dobra, tu.
Tu!
Też jestem ślepy. Kurde, kwiatki.
Wiadek.
<laughs>
Zobaczcie, jestem bogaty. Da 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 da. Ten to wszystko złapał. Ma ktoś pszenicę? Ile macie?
trzydzieści osiem. Znaczy trzydzieści dziewięć sadzonek.
A macie jeszcze jakąś pszenicę?
Ma.
Jedną chociaż ktoś ma.
Nie.
Eee, jedno.
Peter ma.
I dobra, powywala się niepotrzebne itki, no bo wiecie, będzie, będzie trzeba miejsca dużo.
Kurde, nie no!
O.
Steki wywalałem.
Dobra, to tu.
Gratulacje.
Jedno żelazko, po co patyczek? What? Nie, patyczek!
Złoto.
Patyczek! Wszystko zgubiłem, dziękuję.
<laughs>
<laughs> No kurde, pia... Ej.
O, ma trzy pszenicy, po co mi to? Ziemnioki.
Wywaliłem czerwony po... Kurde.
Chodnie. A nie!
What the fuck? Dobra. Dobra, mam pochodnie.
A to da się, to da się wykorzystać. Patrzcie. Najlepsze wykorzystanie śnieżek. Nawet nie trafiłem.
<laughs> A wiesz, że śnie...
No nie, ja wywaliłem.
A wiesz, że śnieżki tutaj chodzą... Yy, ten.
Interwencja.
Patrz mu net.
Nie. Mam gości w pokoju.
Ale się patrzy w górę. Masz takie fajne wrażenie.
E, Minefunek, jak jesteś, to ruszaj głową. No tak. Okej, jesteś.
<laughs>
Okej, miałem gości w pokoju.
A nie mówiłem?
Kości?
No nie gości, kurde!
Tak, wujek z Tajlandii mu przyjechał.
Nie, mama.
Aha.
<laughs>
Prawie.
Dobra, idziemy.
Jeśli tutaj nie będzie środku i wypadniemy z mapy.
Kurde, mieczyk wywaliłem.
What?
Jeśli tutaj nie będzie środku i wypadniemy z, ma z mapy, to się wkurzę. Ła! Gdzie?
Diaksy, diaksy, diaksy.
Ała! Zlagowało mnie. Spadamy?
Ała, mnie też zlagowało.
Mam trzy diaksy.
E, ale ladzy.
Lubi craftinga.
Tu są skrzynki puste. Wow, jakie bogactwo. O.
Ja mam diaksowy mieczyk.
Nie, diament mi spadł.
Ja mam diaksowy mieczyk.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze jednego diaksa do tego. Do...
Peter, daj, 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 daj.
Masz?
Um, I am sorry, gdzie ja jestem?
Nie wiadomo.
Oczywiście ja gdzieś weszłem. Wszystkie...
A, do tego, do kopalni. Musisz się wykopać.
O kurcze, o kurcze, uruchomiłem pułapkę z lawą.
<laughs>
<laughs>
Chodź szybko tu. Kurde, zleżyło.
Szybko crafting!
No nie mogę.
Ty ludzie chyba wyjdą.
Pomocy!
Kurde, jak mi ladży.
Mi też.
Mi też.
No pomocy, tu jest nitka. Bacon!
Beacon.
No serio, kto mnie zamurował?
Nikt.
Nikt.
What? Ej, tu jest jakiś zielony! Aha, dobra.
<laughs> To nie serwer Citroxa. Przeciwnicy są na czerwono. No kurde! Ej, koleś! Żelazny mieczyk.
Cześć wody.
Fuck, jakie mam lagi!
Zabijemy go. Złote jabłko!
Ja nie mogę.
Zwykłe.
No tak. Mhm.
Pójdzie w tą stronę. Albo...
A, jak mi ladży.
Też mi ladży okropnie.
Kurde, nie...
Ja, ty, ty mu utnij drogę, ja będę za nim.
La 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 la.
E, no, jedzenko.
Ja ucinam drogę. Dobra. Prawie do lawy wpadłem, czekaj.
Uważaj. Ja coś czuję, że jeszcze tej rundy nie dotrwam do końca. No mamy już... Łop! Tak myślałem.
Wpadłeś?
Tak.
Uuu! Ja prawie wpadłem.
Wiecie, że mam przewagę liczebną.
Fiu. Pół kratki i bym spadł.
O, o, o! Nie, no!
Nie! <laughs> Prawie.
Wiesz ty co? Się tu podbuduję.
Mam tylko cztery F P S-y.
Chodźcie. On się tam buduje do góry. Mamy jeszcze śnieżki?
Tak, ja mam.
Po co ja to wyrzuciłem? Jest, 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 jest! Zabiłem go!
Brawo, dzięki mnie.
Thank you very much. Dwa złota, jeden diament, nie mam nic cennego.
Jeden diaks?
No, miałam jeden diaks. Prawie, prawie rozwaliliśmy drużynę. Wiesz jaką.
To była ciekawe jaka.
Hop, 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 hop.
E, to był zielona. A to jeszcze jeden został.
What? Ej, tu jest coś wyżej.
Ej, właśnie, gdzie e, mamy kompas? Gdzie jest najbliższy przeciwnik? Tam! Tomik.
O, to jest ten kolejny z zielonych.
No. Czekaj, muszę coś zjeść.
Co on jest pod ziemią?
Mm.
Ta, ich jest tam dwóch.
Czekaj.
Ej, jest tylko jeden z drużyny, no to wiecie, oni się powinni klepać.
Jest.
Z każdej drużyny jest tylko jeden gościu. Ej, chodźcie, wbijem to na trzech, to już nie ma szans.
Fuck.
Ja tam wbijam.
Też. Ej, obok się kopmy. Dobra, ja tutaj. Kurde, kilofa sobie nie wziąłem.
Kto się już tam klepie? Oni się klepią. Sklepali się.
Ej, latam. A nie, dobra.
Zabił mnie! Kill aura! Ty mnie też! Prawie.
Co?
Ile itemków!
No ja mam diaksowy miecz. Chyba minefanka.
Też mam.
E, dobra, to jeszcze jeden gościu, Daniello. On jest sto cztery, sto dwadzieścia trzy kratki.
Weź się.
Wiesz co, chodź tu.
Mm.
Jak on cię zabił. Ty, mi, mi też zostały mało serduszek, ale lag.
Tylko że miałem trochę mało serduszek.
Lol. LOL! Nie mogę zniszczyć pochodni.
Ja już do niego biegnę. Poczekam na ciebie, jakby był gdzieś pod ziemią albo coś. A jak nie będzie pod ziemią, to go po prostu sklepię. A jak nie, to ty mnie nie dobijesz. O, widzę go. Zbysiu. Konor, szybko. Konor, tu.
Nie mogę, mam lagi, nawet nie mogę sprintować.
No tu.
O, sprintuję chyba.
Jedną rundkę gramy.
Mhm.
Okej.
Chyba. O, masz też diaksowy miecz.
No.
Tam jest, tam jest, tam jest.
Tak, bo my mieliśmy jak sobie mieć czternaście.
A, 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 a. Gościu jest na koksie. Nie, na koksie. Ty tutaj z fortecy. Widziałem go przez X-raya. Znaczy się X-raya, nie dożyczyła mi się teksturki. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem czemu, ale mnie ten oddaliło. Ale! On
Ty gościu jest pod ziemią.
oddala mnie.
Wow!
Ale cię ścina.
Mhm.
I mnie oddala.
Kurczę.
Ty tutaj... Ja jestem w katakumbach. Chyba idę w złą stronę. Chyba ta... La.
Spadam!
On jest gdzieś w tych, tych... Tutaj jest gdzieś.
What?
Widzę go. Widzę go. Wygramy to przed detonacją.
Spadłem do lawy.
Wojtek.
Wygram to, wygram to, wygram to, wygram to, wygram to! Gracz W dwanaście został zabity przez Daniello.
Dobra, chodźcie.
To jest niemożliwe. On miał kill aurę i miał żelazny mieczyk.
Dobra, chodźcie. Tam, gdzie zaczęliśmy.
Gdzie ty jesteś? Tam gdzie zaczęliśmy.
O tak, tam gdzie zaczęliśmy. Ile on miał w ogóle H P?
Okej. To byłoby na tyle z tego odcinka, a więc trzymajcie się i na razie.
Pa, pa.
Pa, pa. Pa.
Nara.
Pa.